Cześć dziewczyny, cześć chłopaki. Zasypaliście mnie prośbami o już jesienne lunchboxy do pracy. Dzisiaj taki prościutki, zdrowy, ale jeszcze pachnący latem, bo są ogóreczki i jest bazylia. Zapraszam Was do szybkiego dania na lunchbox do pracy. Ponieważ myśląc o lunchboxie do pracy mamy pewne ograniczenia, typu, że nie użyjemy czosnku do biura, wiadomo, nie użyjemy raczej cebuli, więc zrobię to danie takie bardzo prościutkie, ale po to, żeby Wam pokazać, że jak macie zjeść bułę albo byle co w pracy, to lepiej zróbcie sobie coś bardzo szybkiego i spakujcie i będziecie szczęśliwi na drugi dzień, a przy okazji będzie bardzo zdrowo. I teraz tak, ja mam dzisiaj ugotowaną soczewicę czarną, bełgę. Natomiast możecie, jeżeli jej nie macie, ugotować po prostu czarny ryż. Dlaczego czarny ryż, a nie biały? Dlatego, że żeby mieć efektywny czas pracy i nie mieć takiego skoku insuliny, a potem wielkiego spadku, gdzie musicie sięgnąć po batonika, dlatego musicie mieć niskoglikemiczne składniki. I takim niskoglikemicznym składnikiem będzie właśnie czarna soczewica. A dodatkowo ona jest doskonałym źródłem białka, doskonałym źródłem witamin i minerałów, które mają wpływ na naszą efektywność w pracy. Nie użyję sałaty, dlatego że ta sałata po 2-3 godzinach już jest lekko smutna, zwłaszcza latem, a dzisiaj jest bardzo gorąco u nas w domu. Dlatego zrobię Wam taką szybką wersję, taką, że ojejku, rachu ciachu. Ale do tego rachu ciachu bardzo Was poproszę o to, żeby zrobić sobie fasolkę szparagową, bo po pierwsze jest na nią sezon, a po drugie jest bogata w witaminę, w grupę witamin B, ma dużo błonnika i jeszcze dodatkowo jest bardzo mało kaloryczna, więc da Wam objętości, da Wam sytości, a jednocześnie nie obciąży kalorycznie naszego dziennego jadłospisu, bo pamiętajcie, że jeżeli chcemy trzymać wagę, to najważniejsze jest, ile jemy kalorii i ile używamy kalorii w ciągu dnia, bo zachowanie sylwetki to czysta matematyka. Im więcej jemy, tym więcej musimy biegać, ćwiczyć i być aktywnym. Więc wracając do osób, które siedzą w biurze siłą rzeczy i póki co nie mają żadnej aktywności, to zachęcam Was do tego, żeby właśnie przygotować sobie taką oto fasolkę szparagową, tak samo mrożoną zimą. A fasolka szparagowa jeszcze raz zapobiega wahaniom nastroju dzięki właśnie bogactwu witamin z grupy B. Co ja bym Wam poleciła, żeby sobie to ułatwić, to jedzenie w biurze? Zrobię na dnie winegret. I ten winegret u mnie jest dzisiaj taka super musztarda o smaku bazylii i natki, ale Wy możecie użyć normalną musztardą, jaką w domu macie. Jak się domyślacie, ja jak podróżuję po wakacyjnych destynacjach, no to co muszę kupić? Oczywiście jakieś lokalne przysmaki. I to jest akurat przysmak francuski, w dodatku bio.
Dobrze, więc mam musztardę. Teraz potrzebuję odrobinę octu jabłkowego. I do tego dania dosłownie troszeczkę dodam miodu, dosłownie odrobinkę, byleby ten winegret złagodzić. Tak, oliwa. Dzisiaj jest upał, więc tak jakoś nie myślę tak szybko jak z reguły. I słuchajcie, teraz sobie to mieszamy. I jeszcze o jednej rzeczy ważnej chcę Wam powiedzieć. Powtarzam o tym dosyć często i będę powtarzała w nieskończoność. O naszej wydajności i zdrowiu decyduje ilość stanów zapalnych w organizmie. I im jesteśmy starsi, tym tendencja do przewlekłych, niskich stanów zapalnych jest większa. Zwiększa się bardzo po 45 roku życia i jest kilka produktów, których zdecydowanie musimy używać, żeby mieć pełną formę, energię, dobry nastrój i jakby opóźnić efekty starzenia się. I ja tu nie mówię o urodzie, tylko o takim dobrym samopoczuciu, zdrowiu. Ja Was gorąco zachęcam do tego, żebyście kupili moje kwasy omega. Ja je trzymam w lodówce. Ja dzisiaj swoją dawkę kwasów omega już wypiłam, więc ich nie dodam do sałatki. Natomiast jeśli Wy kupujecie kwasy omega właśnie w tej formie, którą ja polecam, to zachęcam Was, żeby do oliwy dodać jeszcze kwasy omega. Możecie je też pić oddzielnie oczywiście, ale będę Wam dosyć często o tym przypominać. Link macie pod filmem, jeżeli chodzi o zakup tych kwasów omega. Bardzo ważne jest, żeby kwasy omega były jak najmniej utlenione. Większość producentów tego w ogóle nie bada i te kwasy omega w aptece to są bardzo średniej jakości i nie warto na nie tracić pieniędzy, natomiast te są moje sprawdzone, ulubione, przebadane przeze mnie. Dobra, teraz tak, mamy sos, ja go sobie właśnie teraz spróbuję. Dodam jeszcze troszeczkę oliwy, bo ta musztarda jest zdecydowana w smaku. Ponieważ jak widzicie jest to gotowanie na żywo, to teraz tak. Dla mnie jest tu troszeczkę za dużo oliwy, pod względem kalorycznym oczywiście. Ja sobie to zleję i użyję do innego dania wieczorem, ale zostawiam odrobinę tego sosu. I teraz dodaję najpierw fasolkę szparagową i już tutaj nic nie mieszamy. Zostawiamy to i dopiero wymieszamy wszystkie składniki w biurze, jak będziemy sobie jeść. Teraz właśnie czarna soczewica.
Na wierzch. Tu mamy warzywo, tu mamy węglowodan i teraz zdecydowanie zachęcam Was do tego, żeby trochę te węglowodany ograniczać, nie jeść ich za dużo, ale jednak jeść te wartościowe, bo one są szalenie istotne dla pracy naszego mózgu. Teraz źródło białka doskonałe. Jak widzicie, sos jest na bazie oliwy, więc tuńczyk, który mam, jest już w zalewie naturalnej, bez żadnego oleju, bo ja nie ufam tym olejom, które są w tuńczyku, więc wolę swoją oliwę. Tuńczyk niskokaloryczny, doskonałe źródło białka. Kupujcie w słoiku, nie w puszce. I jemy go nie częściej niż raz w tygodniu, bo nie wiemy, jakiego jest pochodzenia i nie zaleca się go jeść w tym przypadku częściej niż raz w tygodniu, chyba że macie sprawdzony tuńczyk, ale to bardzo mało takich jest egzemplarzy. Dobra, zobaczcie, mamy fasolkę szparagową w dużej ilości, mamy trochę węglowodanów wartościowych w postaci soczewicy, białko tuńczyka, no i teraz trochę chrupiących warzyw. Gdybym ja to robiła w domu, dodałabym tutaj cebulki czerwonej, cieniutko pokrojonej, ale ponieważ robię ten przepis z myślą o Waszej pracy, to cebuli nie dodam. Trochę chrupiących warzyw na wierzch. Jak ich nie wymieszacie z sosem, to one nie puszczą wody, dlatego jeszcze raz sos pod spodem ma istotne znaczenie. Tak, ja obieram sobie, żeby jednak ta skórka nam nie stanęła na żołądku. Świeżutki, <laughs> gruntowne to mogą być porządki. Gruntowy ogórek. Robimy sobie danie, będzie taniej, będzie zdrowiej, będą świeże produkty. No i do tego oczywiście niezastąpiony pomidorek. Gdzieś tu sobie będzie na nas czekał. Jest to wariacja na temat sałatki nicejskiej. Kto z Was był na południu Francji, to wie, że bardzo jest podobna sałatka nicejska, tylko z zieloną fasolką szparagową. Jest jeszcze kilka oliwek do tego i jest właśnie jajko. I teraz tak, niektórzy nie lubią jeść jajek w towarzystwie, bo im przeszkadza zapach. Mi nie przeszkadza i ja to jajko sobie tutaj włożę. A teraz to zależy od Was, czy Wy je użyjecie, czy nie. Dobra. To też jest wspaniałe danie na piknik, słuchajcie. Jeżeli gdzieś się wybieracie na przejażdżkę rowerową albo do parku, idealne danie. Mamy sos pod spodem. Teraz troszeczkę pieprzu.
Trochę soli. Po takim daniu, słuchajcie, możecie prosto z pracy iść na trening, ponieważ jest tu dużo białka, dużo wartościowych węglowodanów, będziecie mieć energię, nie będzie Wam się chciało słodkiego po tym. Ja jeszcze tutaj nutkę dodam malutkiej bazylii na te pomidory. A jeżeli dodacie jajka, a chcecie uniknąć jakiegoś takiego intensywnego zapachu, posiekajcie dużo natki, dodajcie natkę. Natka neutralizuje wszystko. Tak właśnie oto zamykam sobie. Wkładam do lodówki, rano zabieram do pracy. Widelec oczywiście, dużo wody, dużo ziół. Jedna kawa rano, jedna po południu, najlepiej małe espresso wystarczy. Macie energię, power i chęć do życia, jesteście kreatywni w pracy, a o to chodzi, słuchajcie, chodzi o to, żebyśmy tą robotę naszą lubili, żebyśmy się w niej spełniali i uwierzcie mi, nawet jak ta praca jest taka sobie, a Wy jesteście w dobrej formie, to zupełnie na nią inaczej spojrzycie. Jeżeli lubicie moje treści, proszę Was, zasubskrybujcie mój kanał, zostawcie komentarz, lajkujcie. Dla mnie to jest bardzo ważne, bo to są algorytmy, które wybijają nas twórców na YouTubie. Dzięki temu możemy tworzyć dalej, a sądzę, że moje treści są na tyle wartościowe, że warto, żebym została tu parę lat z Wami. Będę się z Wami tutaj starzeć, płakać i mam nadzieję jednak, że jak najczęściej uśmiechać. Dzięki za dzisiaj. Zabierajcie moje lunchboxy do pracy, zabierajcie sobie takie danie na piknik. Tymczasem dziękuję za dzisiaj i zapraszam Was do oglądania mojego kanału jak najczęściej. Jeżeli szukacie innego przepisu, zapraszam tutaj.